Witam serdecznie, z tej strony Markiz. Chciałem Was zaprosić do dalszych przygód w grze God of War Ragnarok. A my tu już mamy pozamiatane. Energii mamy full. Idziemy stąd. Tu nic nie było. Ale za to tutaj coś jest. Dalej małe krocie potne i tutaj tu nic nie ma.
Niech to!
Słyszeliście to, bracia? Nie jesteśmy tu sami.
Oczy i uszy otwarte.
Dźwięk dochodził stąd. Możemy tędy przejść.
Atreusie, czy moje słowa cię irytują?
Nie, rozumiem cię.
Bracia, czekajcie! Czy przed nami widać światło?
Hej, może to tu? Drzwi są zaryklowane. Coś musi tam być zamknięte.
Z pewnością nie zamyka się tak schowka na poście.
Wiem, co trzeba zrobić.
Skialfa!
No i idziemy dalej.
Was Irat Gerast!
Bifrost! Ostrożnie, bracie!
Alfa!
Za tobą, uwaga! Za tobą, bracie!
Alfa! Alfa! Próbowali nas powstrzymać. To musi być tu.
To otwieramy.
No jakoś się udało. Tylko sobie pójdę, może jeszcze sobie życie doładuję, bo mam mało. Nie wiadomo, co nas może spotkać później. Tu troszkę mamy tego towaru. A, tu się ukrywasz. Dobrze było się wrócić. No dużo towaru. Jeszcze jeden tutaj gdzieś był.
No, prawie mamy całe. Dobra, możemy iść dalej w bój. Ładny pajączek. Dobra, a my otwieramy te drzwi. No i można też w ten sposób otworzyć. Nietradycyjnym sposobem. To mamy tu kogoś.
Tyr!
Czego znowu chcesz, Odynie? Co to za nowa sztuczka?
Ale to nie Odyn nas przysłał.
To Bóg wojny?
Te ostrza. Znam cię, bogobójco.
Przyszedłeś po mnie?
Chcę cię uwolnić.
Nie, nie podchodź.
Bracie, ja spróbuję. Tyrze, Tyrze. Spójrz. Znasz mnie, prawda?
Nie. Zabiłeś Mimira!
Nie, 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 nie.
Ale go wskrzesiliśmy.
Nie, nie zbliżajcie się! Potwory!
Stój! Ucieka nam!
Co tu się dzieje?
Za tobą, uwaga!
No, blisko było. No sobie zobaczymy, co tutaj jest ciekawego jeszcze. Tu nic nie ma.
Ostrożnie, bracie! Dostałeś Bifrostem!
Czekaj! Pomożemy ci!
Słyszę ich!
Słuchaj nas!
O kurde.
Bracie!
No, nie udało się tutaj.
Peter, czekaj! Pomożemy ci!
Słyszę ich.
Słuchaj nas! Chcemy ci pomóc!
Atreusie!
Za tobą, uwaga!
No chodźcie.
Ostrożnie, bracie! Dostałeś bifrostem!
Idziemy dalej.
Atreusie!
Tędy! Odetnij mu drogę!
Nieźle mnie teraz wytrzęsie, prawda? Prawej, bracie! Za tobą!
O, dosięgnął mnie.
Nieźle mnie teraz wytrzęsie, prawda? Prawej! Lewej! To już wszyscy. Znajdźmy młodego.
Gdzie ten młody?
Siekierką. Może nie teraz.
Tyrze, już dobrze. Wszystko dobrze. Oddychaj. Pomożemy ci.
Zostawcie mnie w spokoju.
Tyrze, przysięgam, że cię nie skrzywdzimy. Chcemy cię zabrać.
Nie zbliżajcie się.
Gdzieś, gdzie nie dopadnie cię Odyn.
Błagam. Litości.
To mój ojciec. My pomagamy.
Nie powinno mnie tu być, proszę, tylko go rozgniewam.
Ojcze!
Czy ty jesteś żołnierzem? Jesteś przywódcą? Opanuj się! Mój syn nas tu przyprowadził. Po ciebie. Widzisz go?
Ty? Po co? Nie znasz mnie.
Znam twoją historię. Pomogłeś gigantom. Chcemy się odwdzięczyć.
My?
My stąd wychodzimy. Idziesz z nami czy nie?
O kurde, jak urósł.
Masz. Widziałem twój posąg. Z włócznią. Pewnie przyda ci się...
Laska? Nie. Doceniam troskę, ale nie trzeba.
Ale... Dobrze.
Słuchaj. Uciekałem, bo często nie wiem, co jest prawdziwe. Czasem widzę jakby...
Nie ma się czego wstydzić. Żyjemy w bardzo dziwnych czasach.
Wy też go słyszycie?
Chodźmy już stąd.
Nie ma co.
Czujecie to?
Kawał chłopa.
Wiatr! Wieje stąd. Może niedaleko jest wyjście.
Jakimi imionami mam się do was zwracać?
Jestem Atreus. Mimira już znasz. A to mój ojciec, Kratos.
Czemu syn Spartanina przemawia w imieniu Jotunów?
Urodziła mnie ostatnia gigantka w Midgardzie. Laufey?
Laufey. Pamiętam to imię.
Ona też pomagała, ale odeszła do światła Alfheimu.
No ja tutaj chcę zobaczyć.
Bardzo mi przykro.
Nic nie ma, nie ma. Idziemy. Nie, to...
O,
Ej.
Wszystko dobrze?
wydają się znacznie silniejsze, kiedy się nie siedzi.
Dobra, tu nic nie ma.
Proszę, ja to zrobię. Chociaż tyle mogę.
Wow!
Mam walnięcie chłop.
Czemu sprowadzacie na siebie gniew Odyna?
No, zbliża się Ragnarok. Mam nadzieję, że wiesz. Może będziesz chciał pomóc.
Uwolniliście mnie po to, żeby wszcząć wojnę?
Nie!
Tyrze, dobrze cię znowu zobaczyć.
Mimirze, co się z tobą stało?
Poszedłem w twoje ślady. Zdrada, uwięzienie na wieki, ohydne tortury z rąk Wszechojca.
Nie zasłużyłeś na taką karę.
A ty? W porównaniu z tobą i tak miałem całkiem dobry widok.
Znaleźliśmy go wrośniętego w drzewo na szczycie góry. Żeby go uwolnić, musieliśmy... No, sam widzisz.
Czysta przyjemność dla obu stron.
Wszystko gra?
Światło. Ja bardzo długo go nie widziałem.
Przed nami są skały. W cieniu odpoczną ci oczy. Chodź.
Powiedziałeś, że nadchodzi Ragnarok. To znaczy, że Baldur...
Baldur nie żyje.
Odyn wysłał go, żeby odszukał w Midgardzie giganta, ale zamiast niego Baldur znalazł Kratosa. A ja obiecałem tej dwójce, że poprowadzę ich na najwyższy szczyt światów, jeśli utną mi głowę i przekonają Freję, żeby...
Mimirze, przejdź do Baldura.
Właśnie miałem do tego przejść. Nie chodziło tylko o zabijanie.
O, wróciliśmy na mokradła.
Uważaj! Wszystko dobrze, obronię cię.
Tu się dopiero liczymy.
Za tobą, uwaga!
Chodźcie.
Strąć tego ponurnika, zanim nas potruje!
Tego tylko tutaj załatwię.
Za tobą, bracie!
Chodźcie, zanim zlezie się ich tu więcej. Powinieneś był wziąć włócznię i walczyć.
Nie. Wyrzekłem się przemocy.
Ale jesteś bogiem wojny.
Dawno porzuciłem to życie.
Będę wchodziliśmy.
Jeśli Odyn rozpęta Ragnarok, naprawdę nie będziesz walczył?
Nie będę, choćbym chciał.
Ale sobie coś ubzdurą.
Zanim odpłyniemy, mówcie, czego ode mnie chcecie? Mówicie o Ragnaroku. Chcieliście znaleźć Boga wojny? Tego Tyra już nie ma.
Atreusie,
Wybaczcie, jestem wdzięczny za ratunek. Ale jeśli chcecie, żebym poszedł na wojnę, albo do niej doprowadził, To mnie zabijcie. Ja już nie walczę. To przeszłość.
Nikt cię nie zabije, bracie.
Wolę zginąć, niż doczekać Ragnaroku.
Nie chcemy wojny.
Chcemy odpowiedzi.
Nie wiem, jak wam pomóc.
To nieważne. Giganci ci ufali. Takiego Tyra potrzebujemy. Chodź z nami.
Dobrze. Proszę tylko o spokojną noc i jakąś strawę. Zabiliście strażników, którzy ją nieśli.
Bracie, może chciałbyś dokończyć historię?
Ech, zaatakowali nas synowie Tora. Zabiliśmy ich. Baldur próbował zabić Freję. Zabiłem go.
Nie wspomniałeś o tym, że uwolniliśmy Walkirię i że nie ma już gigantów, ani o tym, że nazwali mnie Loki, ani o ołtarzach.
Nie ma już gigantów?
Gdy dotarliśmy do Jotunheimu, wszyscy byli martwi.
Martwi? Myślicie, że Odyn?
Nie wiemy.
To idealny moment, żeby się stąd zabrać.
Wow, co to jest?
Posiłki z Asgardu. Einherjerzy będą badać sprawę mojego zniknięcia.
Podróżują pomiędzy światami po niebie?
Odyn ma w rękawie asy, o jakich nam się nie śniło.
Spadają też na Nidavellir. Krasnoludy są bezpieczne?
Nie mamy czasu się nad tym zastanawiać. Idziemy. Już.
Ale to już w następnym odcinku. Jeśli się podobało, łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam do oglądania następnych przygód. Trzymajcie się ciepło, cześć!